Próbujemy jeszcze raz tą pierwszą?
Kurczę. No możemy. 44 tysiące... 440 tysięcy potrzeba na cholera tego. G3. O, a teraz 13. 10 takich misji to jest 130. No, jakieś 30 misji trzeba, żeby G3 odblokować. Kurwa. Strasznie nudno. Ją na easy dałeś czy na normal?
Na normal. Zobaczymy, czy tym razem też będą błędy. Błędy, błędy, błędy.
Priority transmission. We're evacuating this base. Scouts are reporting large number of enemies advancing towards our position. We're expecting immediate contact. Our defensive line is weakened, but we need
To ja rozumiem, że ten fragment jest w kampanii, tak? Ten fragment.
Hmm? W kampanii jest taki motyw, że tam właśnie nakładkę właśnie i ten.
No tak. No bo ja na tę kampanię nie uruchomiłem. Widzisz ich?
Jeszcze nie.
No ja też nie.
Keep an eye on the gun trucks. If we lose them, they'll push through.
O, pojawiają się.
Teraz powinien zacząć wybiegać.
Już są. U mnie.
Zaznaczaj ich, zaznaczaj.
Zaznaczyłem.
Nie widzę.
Nie widzisz ich. Na pewno?
Znaczy, ale jak tak strzelałem na ślepo, to kogoś widziałem. Znaczy, kogoś trafiłem.
To pewnie karta graficzna ci ich nie renderuje na razie. Strzelaj, nie narzekaj.
Autentycznie nie widzę żadnych tych modeli, wiesz?
Nie? Ja pierniczę.
Nie.
Czekaj, to ty nie daj się zabić, a ja będę zabijał.
No, spróbuj.
O, rzecz.
<laughs> Idę, idę.
Ej, ale jak ty ich nie widzisz, to ci nie mogą zabić.
Wiesz, może jest tak, że jak... No właśnie, oni może też mnie nie widzą, nie?
No.
Hey, relax. I'm gonna fix you up. Hey, man, you're gonna make it.
Najwyraźniej.
Czy ja jestem nieśmiertelny, ty jesteś nieśmiertelny, a ja jestem od zabijania.
<laughs> Tu zacząłem ich widzieć.
Czapka niewidka spadła.
O!
Mam lewą stronę.
Dobra.
Czekaj, czołg jedzie.
Rozwalam. Tak, mam, ale tylko raz, ale raz trafienie nie rozwala go niestety.
Masz javelina, nie? Chyba trzy strzały są potrzebne.
Trzy aż? No co za cholerstwo. Przecież to nie jest czołg, czołg.
Nie, to BMP.
No i... Jest.
Później będą nas z lewej atakować, wiesz? Tak, teraz.
Dobra, ale przyznaję, koop jest strasznie nudny jak na razie.
Na dachu są.
Widzę właśnie.
Też nam tu czołg zaraz wyjedzie. Jest.
No, właśnie go walnąłem raz.
Nie no, to jest... O Boże. Czołg. 5 metrów od nas przejeżdża, nie zabija nikogo, super.
Nie?
Ja chcę multi zagrać.
Dobra, teraz musimy na prawo iść.
Na prawo?
Tak, tutaj pod tą bramą taką brandenburską.
Ty.
Już będzie ostatnie. Tam ze dwie fale piechota, a potem czołg.
Wow. Nowość.
Jeszcze nie?
Ups, jeszcze nie teraz.
Jeszcze nie.
Skrypcik, skrypcik.
No.
No, jeszcze nie.
Chyba nie zabiliśmy wszystkich, wiesz.
E? Chodź, bociku, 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 chodź, bociku, bociku, bociku. Bociku, gdzie jesteś? Bociku. <gasps> Nie!
O, czekaj, trzęsienie ziemi, dobra.
Co za zdradliwy bocik.
User joined your channel. User left your channel.
Jezu.
User joined your channel. Left your channel.
Tak.
Przyczaił się.
Ammo on the way over.
<laughs> Nagrywasz to?
Nagrywam.
O, super, super. Dobra, idziemy za tymi pojazdami. Naszymi Humvee. Musimy na ten dach po prawej wejść, tamtąd jest dobry widok na wszystko.
Those are aftershocks. Hold your ground.
Tak jest, szosy wtórne.
Aj, te hell.
Dobra, ja biorę lewą stronę, tą dalszą.
Ja biorę prawo.
Lewą stronę i dalszą, a ty weź prawą i tutaj bliżej, bo oni też będą wychodzić tutaj z bliska po prawej.
Przez ten garaż niby?
They're regrouping.
Ha?
Gdzie z prawej tak bardziej? Tutaj gdzie jest ten garaż? Taki jakby? No po prawej.
Jaki garaż? Tak, tak. Jest taka uliczka w prawo i będą stamtąd wybiegać też.
No dobra.
Najpierw wybiegam z lewej ulicy, strony.
Okej. Ja na razie mam spokój. O nie.
Tam dalej też wychodzą. Nie wiem, czy na dachu nie są.
No, jeden chyba jest, ale za daleko ode mnie.
Dostaniesz, to mów.
Ty się zajmij swoją lewą stroną, co?
Dobra, chyba zdjąłem snajpera.
Tam jest po lewej jeszcze jeden. No widzisz.
O, czołg gdzie?
Jest jeszcze snajper tam na dachu.
Musisz sam go rozwalić, ja nie mam tutaj javelina, żeby wziąć.
To rozwal snajpera tam w budynku.
Rzucę granat.
Zajmij się budynkiem, dawaj. O Boże. Nudniej już tego nie można było zrobić. Ej.
Dobra, chyba zdjąłem gościa z RPG.
Ile on ma tych wytrzymałości? No bez jaj, to jest tylko bojowy wóz piechoty. A.
No. Jeszcze jeden czołg.
Jezu, jaki dramatyzm.
No.
Na Easy czołg wyjechał tylko raz.
No to widać już. Niesamowity skok trudności.
Też nie mogą nam rozwalić tych pojazdów, wiesz?
Gdzie ten czołg jedzie, kuźwa, no? Wracaj. Ja pierniczę.
No skasować nasze wozy. A, widzisz?
Dobra, darujemy sobie, co? Ja pierniczę. Jezu, jakie to nudne było.
Tak jest. No.
To ja ze swojej strony dziękuję kooperacji. Multi, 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 multi.
Ja też. Znaczy ja bym chciał kooperację, bo tylko tutaj można G3 odblokować, no.
No wiesz co, Sławek, w kooperacji dla unlocków?
Ale G3 mi najbardziej odpowiada, ma największego kopa. Z tych wszystkich splów, no one wszystkie mają 5,56 mm albo coś koło tego. Tylko G7, G3 ma właśnie 7,62.
To widzisz, DICE chce, żeby te G3 było tylko dla tych, którzy wytrzymają nudny tryb kooperacyjny. Się poświęcą.
No, ale to jest naprawdę mordęga. Widziałem już jakiegoś gościa, który z G3 biegał właśnie.
No dobra, to dzięki za oglądanie tego, jeśli nie zasnęliście, bo my byliśmy blisko.
<laughs>